Good luck, Winnie. Dostałem zaproszenie od znajomego. Mój znajomy bierze udział w wyścigach. Dzisiaj jest event, w którym będą robić ósemki. Tak mi się to wydaje, nie wiem. A między pachołkami będą po prostu slalomem jeździć na czas. I zapytał mnie, czy nie chcę z nim siedzieć w jego samochodzie i zrobić sobie materiał z tego. To ja mówię, czemu nie? Czemu nie? Jedziemy zobaczyć. Nigdy nie byłem na żadnym evencie samochodowym. Aczkolwiek a, może być fajnie, bo to jest lotnisko. To jest normalnie na lotnisku. Mają pas jeden wyznaczony. I nie wiem, jestem kinda excited. My jedziemy na Saint Andrews, to jest takie lotnisko na północ od Winnipeg. Jest jakieś dwadzieścia pięć trzydzieści minut jazdy. Nigdy tam osobiście nie byłem. Ogólnie to event zaczyna się o dziesiątej, jest właśnie dziewiąta trzydzieści. I mam dziwne wrażenie, że nie zdążę. <laughs> Ale jolo. Wziąłem ze sobą tą kamerę, którą właśnie nagrywam. Sorry, że tak skaczę na tym YouTubie między tymi kamerami, ale jeszcze nie wiem, nie wiem, której kamery używać do końca i chyba zostanę przy tej kamerze. To jest, to jest Sony Z, Z V jeden. Taka kompaktowa kamera, dosyć dobrej jakości, nie najtańsza swoją drogą. I dzisiaj włączyłem sobie ustawienia auto, wiecie, bo w taką pogodę, która nam się zmienia non-stop i tak rotuję między, rotuję między tymi ustawieniami, to do dupy wyglądało i dlatego się przesiadłem wcześniej na iPhone'a. Ale nie, dzisiaj mam postanowienie, że nagrywam w cztery K tą kamerą i zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy dwadzieścia dwadzieścia pięć minut do lotniska. Będziemy tam dziewiąta pięćdziesiąt, chyba pięć. Także akurat, akurat na czas będziemy, gdy się to będzie zaczynać. Mam nadzieję w ogóle, że znajdę tam, e, gdziekolwiek, em, miejsce parkingowe. Mam dziwne wrażenie, że może nie być parkingu tam.
Let me set the record straight for a minute. Hate, I get it. Say it with 'em. I don't give a f***. I'm cool with it. Player, peep the fans with 'em. Yeah, they gon' remember my, yeah.
You are not it already. He an outlaw getting off when he calls envy. Hit the peanut gallery, they all jelly. Yeah, they gon' remember my. Yeah. We let them say what they gon' say about us. That ain't nothing, I ain't bothered, not a problem. Haters hate, another day in
Szczerze mówiąc, to nie mam bladego pojęcia, czy ja w ogóle dobrze jadę, bo widzę, że wjeżdżam na lotnisko. No trespassing jest napisane, żeby nie wjeżdżać. Tam widzę jakąś kurwa już stację samolotową, nadzorową. <laughs> Będzie śmiesznie, jak tu wjeżdżać nie można, ale nie wiem, nie ma żadnego oznakowania, po prostu jadę na to lotnisko. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs> Według mojej nawigacji jest dobrze. Ostatnia prosta. Wydaje mi się, że to tu, zwłaszcza że tam daleko ja widzę jakieś samochody, więc to może być to. Okej, widzę, że trafiłem bardzo dobrze. Chyba jestem w dobrym miejscu. <laughs>
Five minutes later.
Good luck, Winnie.
That was awesome. See.
What the hell? Thank you.
How was it?
Eighty-three.
Hmm.
Huh? Car.
Oh, you... Oh no.
What the hell? No.
It sounds expensive.
What the hell is that?
Yeah.
Did I hit something? No.
No, you didn't hit anything. Yeah, that was cool. That was cool as fuck.
Ah.
Zgubiłem gdzieś telefon. Wypadł mi za cholerę, nie wiem gdzie jest. Dajcie mi chwilę i szukać telefonu. <laughs> A telefon zyskany pod siedzeniem był. Yeah, there is nothing
Yeah.
under the car. I don't hear anything. But you hit a cone, right?
I hit a car?
I don't know, there is a mark.
Oh, maybe, yeah.
There was mark before? It's not a cone.
No, no.
Oh no, it is.
Yeah, it's a mark.
That's a rubber.
I hit something.
Oh, that...
Like pedestrian.
That's not that. <laughs> Maybe that was my phone. My uh, that was under the car, but I heard like, I don't know, my, I dropped my phone under the seat.
No way.
I don't think that's that, but I don't hear anything.
Yeah, that's
What?
maybe the grass. The grass touching my.
Oh, that might be.
I don't know. Just keep driving.
<laughs> Just keep driving. <laughs>
哦，你講有道理。
咁多石仔度，
你而家最快係幾多秒啊？
七十五頭先嗰個嗰個 point，
What the fuck？
Nie mam bladego pojęcia, o czym oni gadają.
七十五。
係佢仲係。
Okay, let's go.
Fuck. This one is fuck.
Yeah. You hit few cones, right?
Yeah, almost, almost been.
One cone.
Thank you.
Just one?
Yeah, just one.
Teraz pora na Winiego zaś. Robią ostatnie okrążenie. To są tylko cztery okrążenia. Ja jechałem dwa i teraz jego znajomy, znajomy Winiego jedzie dwa. Żeby było fair, nie? Jestem gościem, więc wiecie. Good luck, Winnie. O, co się stało? False start. Okay. Pozwolili mu jechać drugi raz jeszcze. Pewnie mu noga zjechała. Powiedziała wcześniej, powiedział wcześniej mi, że noga mu zjechała. Noga mu zjeżdżała, bo bardzo śliski brake ma. Poszedł. Chyba uderzył jeden pachołek. O, drugi poszedł.
What happened there?
I forgot the seatbelt.
Oh, you forgot the seatbelt. <laughs> I'm surprised they let you <laughs> drive again. What the fuck?
<laughs> You're so embarrassed.
<laughs> Czas osiemdziesiąt. Najlepszy dotychczas. Eh, nie są gorące.
Oh, that's good. Yeah. So you noticed.
<laughs> O, to jest... Pamiętacie film, jak nagrywałem w Chamoisach? To właśnie miałem tak kamerę zamontowaną jak on. Tylko że on ma lepszy angle, ma lepszy kąt samochodu i ma lepszy montaż tej kamery ode mnie. Mój S U V jest dosyć taki pod kątem niewygodnym. Okay. Ja z powrotem w moim super samochodzie. <laughs> I pora jechać do domu. Niestety, ale nie mam tyle czasu, żeby cały dzień siedzieć sobie tutaj. Mimo że bym chciał, bo naprawdę fajna zabawa, to niestety moje obowiązki wzywają. Ja się zmywam. Mam nadzieję, że Winnie mi wyśle kilka fajnych, e, materiałów z GoPro. <laughs> Wstawię je też tutaj w filmie. E, także to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że coś Was zaciekawiło, coś innego, coś, co jeszcze nie było na tym kanale. Um, jest tak swoją drogą w chuj gorąco. Jest upalnie i nie da się wytrzymać tutaj w bluzie. Także ja sobie włączam A C i, i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Był z Wami Wujo z Ameryki. Zostaw subika, jak jeszcze mnie nie subujesz. Lajka, komentarz i see you again in the next movie. Bye!